Dzień dobry, siemanko, witam Was bardzo, bardzo serdecznie, ja jestem V R C, a to jest Football Manager dwa tysiące dwudziesty dwa i kariera od zera, amerykański sen. Mamy dwudziestego lipca roku dwa tysiące dwudziestego szóstego i za momencik, już za siedem dni, Beniaminek polskiej ekstraklasy, czyli Widzew Łódź, podejmie na własnym stadionie Górnika Zabrze i na tym właśnie meczu skupimy się dzisiaj. Jednak zanim to spotkanie, to oczywiście trzeba zerknąć na kalendarz i zobaczyć, jak nam poszły ostatnie mecze towarzyskie. Wygrywamy z Brøndby dwa do jednego po dwóch bramkach Jasona Lokilo. Potem przychodzi mecz z Hajdukiem Split, który wygrywamy jeden do zera. W ogóle to jest mecz kapitalny w naszym wykonaniu. Demolujemy Chorwatów, oddając w tym meczu aż dwadzieścia cztery strzały. No ale wpada tylko jedna bramka Huberta Turskiego. No i w ostatnim meczu S M S Łódź, tutaj pokonany gładko jedenaście do zera na podniesienie morale. Zresztą te wszystkie mecze tak naprawdę towarzyskie podnosiły morale naszego zespołu. Miejmy nadzieję, że to morale przełoży się na zwycięstwo, na trzy punkty z Górnikiem Zabrze. Mała zmiana w taktyce, zamieniłem stronami tutaj rolę piłkarzy, czyli na prawej stronie mamy skrzydłowego, bo w takiej roli najlepiej wyglądał w sparingach nasz nowy nabytek, czyli Belg Engels. Natomiast z lewej strony Jason Lokilo już nie jest skrzydłowym, a teraz będzie grał jako schodzący napastnik. To oczywiście dla dobra pana Arne Engelsa, który zupełnie nie czuje gry jako schodzący napastnik. Zresztą tego się można było spodziewać. Wykańczanie akcji trzy, a tutaj dribbling, dośrodkowania bardzo dobre, więc zupełnie inaczej to wygląda w kontekście skrzydłowego. Jak przeszedł na skrzydłowego, to od razu zanotował w dwóch kolejnych spotkaniach dwie asysty, więc to wyszło mu na dobre. Natomiast Jason Lokilo, dla niego nie ma różnicy, czy on gra jako skrzydłowy, czy jako schodzący napastnik, ponieważ on operuje bardzo dobrze obiema nogami, bardzo mocną ma lewą nogę oczywiście, a prawą, czyli tą, na którą będzie schodził, ma względnie mocną, więc generalnie dobrze to wygląda z obydwu stron. Co do Jasona Lokilo, była oferta z Pogoni Szczecin sto czterdzieści tysięcy euro, więc oferta bardzo śmieszna, którą od razu odrzuciliśmy. Natomiast oczywiście to spowodowało, że Jason Lokilo zaczął myśleć, dlaczego mi nie dali odejść, dlaczego ja muszę grać w Widzewie. No i mamy pewne nieporozumienia z tym zawodnikiem, ale myślę, że to się jeszcze poukłada. Zobaczmy, kapitan Sebastian Mrowca, natomiast wicekapitanem będzie Mariusz Siemaszko. No i w porządku, tak to może wyglądać. Sebastian jest bardzo, bardzo doświadczonym zawodnikiem, więc jako kapitan na pewno nam się sprawdzi. Ok, patrzymy sobie, co tu mamy w kontekście spotkania ze sztabem szkoleniowym. Wydaje mi się, że jest ok tutaj wszystko. Tu mamy oczywiście kontekst młodych zawodników, przesuniemy sobie ich do rezerw Widzewa. No i poza tym, poza tym oczywiście przypomnienie o tym, że mamy tutaj masę, masę utalentowanych piłkarzy. A a propos utalentowanych piłkarzy, to informacja, której Wam nie podawałem, U osiemnaście awansowało do Centralnej Ligi Juniorów. Oni w zeszłym Sezonie. E, oni w zeszłym sezonie, żeby sobie wrócić teraz do U osiemnaście, terminarz, zajęli pierwsze miejsce w swojej grupie, w tej grupie łódzko-mazowieckiej, a potem po barażach z ekipą Śląska Wrocław tutaj wygrali pięć do jednego, a potem ze Stomilem Olsztyn dwa do zera, wywalczyli sobie awans, no i Widzew Łódź U osiemnaście będzie grał w Centralnej Lidze Juniorów. To jest piękna sprawa, bo oprócz oczywiście tego, że mamy sukcesy z dorosłą kadrą i awansowaliśmy z nimi z pierwszej ligi do ekstraklasy, to teraz będziemy sobie jeszcze obserwowali zespół U osiemnaście. I to jest super rzecz, bo nasi młodzi zawodnicy będą mogli skonfrontować swoje umiejętności z najlepszymi piłkarzami, młodymi piłkarzami oczywiście w Polsce. I to jest super sprawa, fajnie, że to się udało zrobić. Mam nadzieję, że ten sezon będzie dobry zarówno dla młodych piłkarzy, jak i dla tych starszych, oczywiście dla kadry dorosłej, że oni utrzymają się w Ekstraklasie i, i że U osiemnaście też utrzyma się w Centralnej Lidze Juniorów. No a tu mamy konsekwencje tego, o czym Wam mówiłem, czyli problem z Jasonem Lokilo. Oczywiście ja jako menadżer, który nigdy nie daje sobą potrząsać, będziemy tu ignorować wypowiedzi tych piłkarzy, absolutnie, będziemy to eskalować nawet, bo nie dam tutaj sobie wejść na głowę i piłkarze są w mojej opinii od tego, żeby grać, a nie od tego, żeby stawiać jakiekolwiek warunki. Oczywiście są pewne ustępstwa, tak? Kiedy mamy, nie wiem, słabe wyniki, kiedy naprawdę jest jakiś problem. Tutaj Mazembę chce Lokilo. No nie, nie, teraz już chociażby na złość temu piłkarzowi go nie sprzedamy, bo jak stawia się tutaj trzech czy czterech piłkarzy za, za, za innym graczem, to jeszcze bardziej mnie to absolutnie denerwuje. Ja tutaj oczekuję tego, że piłkarze skupią się na grze w piłkę, a nie na em, wykłócaniu się z menadżerem. Słuchajcie, tu mamy młodych zawodników, to jest prawe skrzydło. Ja szukałem tego, tego piłkarza, gdyby nie udało się pozyskać Belga Engelsa. Na szczęście się udało, więc kwestia prawego skrzydłowego jest załatwiona. Nie będziemy tutaj ani próbowali Musę Jachaje, ani Daniela Indraczka pozyskać. To jest odpowiednio Czech i Nigeryjczyk. Mamy tego Belga, więc już nam wystarczy transferów. Nie musimy tu za wszelką cenę stawiać na tych najmłodszych zawodników, nawet jeżeli są utalentowani, jeżeli chodzi o Widzew, tym bardziej, że są z zagranicy. A tak jak wielokrotnie podkreślałem, chciałbym jednak opierać ten Widzew na polskich zawodnikach, dopóki tu jestem. Być może ten sezon będzie sezonem ostatnim, a być może kolejny. Zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. Dopóki ja tu jestem, dopóty tu będą grali w większości polscy piłkarze. Menadżerem Górnika Zabrze, o czym może nie wiemy, no nie wiemy, teraz się dowiadujemy, jest Jerzy Brzęczek. Więc no z takim to yy, utytułowanym szkoleniowcem przyjdzie mi się mierzyć za momencik, no i z jego ekipą Górnika miejmy nadzieję, że rozpoczniemy tą, tą, tą ekstraklasę, ten sezon od zwycięstwa, chociaż remis, ja zawsze sobie o tym mówię, zawsze sobie planuję, jak to wszystko może wyglądać. Remis nie będzie złym absolutnie wynikiem. Tutaj Marcin Pogorzała, czyli trener, dołącza do naszej ekipy, czyli były piłkarz Lechii Tomaszów, ale tu zbyt wielkiej i długiej kariery nie zrobił, raczej skupił się na tym, żeby być trenerem. Później sobie to wszystko poukładamy. Przychodzi do nas również Szymon Przybylski, czyli główny analityk gry. Uzupełniamy ten, ten sztab szkoleniowy, jesteśmy w Ekstraklasie i jesteśmy zespołem profesjonalnym w pełni, więc to wszystko musi elegancko funkcjonować. Musimy mieć całą ekipę, która będzie pracowała na sukces, jakim niewątpliwie będzie pozostanie Widzewa w Ekstraklasie. Tu chciałbym zostawić ten zespół, tak jak zostawiłem Slonim w Ekstraklasie białoruskiej, tak jak zostawiłem Unireę Słobocja w Ekstraklasie rumuńskiej, tak chciałbym zostawić Widzew Łódź w Ekstraklasie polskiej. Według mnie no Slonim nie miał szans, żeby pozostać na Białorusi w Ekstraklasie, taka jest prawda. Cudem utrzymaliśmy tą ekipę, udało się. Unirea Słobocja tak stawiałem, że może im się uda, ale raczej byłem negatywnie nastawiony. A jednak się utrzymali i bardzo fajnie. Co do Widzewa, wydaje mi się, że gdybym teraz odszedł z Łodzi, to oni spokojnie by się utrzymali. Dlatego, że tu mamy naprawdę, naprawdę dobry skład. I to jest skład nieporównywalnie, proporcjonalnie lepszy niż był w Slonimiu w kontekście Ekstraklasy białoruskiej, czy w Unirea Słobocja w kontekście Ekstraklasy, e, Ekstraklasy oczywiście rumuńskiej. E, także tak to wygląda. Oczywiście tu odpuszczamy sobie zawodników spoza e, granic Polski. E, tylko i wyłącznie scouting e, graczy polskich mnie e, interesuje, bo tylko takich zawodników chcemy ewentualnie wyszukiwać. Chociaż mówię tu, e, według mojej opinii, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o kadrę Widzewa Łódź, to ona jest dopięta i raczej tu nie będziemy już nic kombinowali, raczej nie będziemy robili więcej transferów, tym bardziej, że nasze listy scoutingowe nie są jakoś specjalnie pełne zawodników, których, którymi moglibyśmy być tutaj ewentualnie zainteresowani. To, co chciałem, to już zrobiłem. Te transfery, które chciałem, one zostały dopięte. Teraz po prostu wchodzimy już w Ekstraklasę. No ja nie mogę się doczekać i zobaczymy, jak ten pierwszy mecz z Górnikiem Zabrze będzie wyglądał. Lokilo, no proszę bardzo. Tutaj oczywiście zespoły chcą wykorzystać fakt, że Lokilo jest niezadowolony po prostu, że, że mamy z nim pewien problem. Ja nie będę go sprzedawał, a na pewno już nie za kwotę, którą mi proponują te zespoły, tak? Czyli tu jest, nie wiem, sto tysięcy euro, no to są ceny śmieszne, bo my płaciliśmy za zawodników po trzysta tysięcy euro, chociażby za tego Belga, więc minimalna kwota, za jaką mógłby odejść Jason Lokilo, to jest kwota miliona euro. I tu absolutnie niższe kwoty nie wchodzą w grę. Z tego co kojarzę, to przy podpisywaniu nowego kontraktu tutaj nie było klauzuli, nie, nie było klauzuli odstępnego. Zaraz sobie to zobaczymy, żeby to potwierdzić. Nie kontrakt, nie oferta, a zresztą podpisaliśmy z nim kontrakt do roku dwa tysiące dwudziestego ósmego, płacąc mu trzynaście i pół tysiąca euro.
O więc to jest naprawdę duża kwota i teraz go oddawać byłoby dziwne z mojej strony, tak, nie ma żadnej klauzuli minimalnej, więc tutaj mówię milion euro i możemy zacząć ewentualnie od tej kwoty negocjacje. Niższe nie wchodzą w grę, więc, więc yy, tym bardziej nie chcę wzmacniać rywali, tak, wiem, wiem jakim piłkarzem jest Jason Lokilo i jak wiele może on wnieść do, yy, do zespołu, nie wiem, jakiegokolwiek w Ekstraklasie. No jest, jest, jest konflikt, ale mam nadzieję, że po okienku transferowym on zostanie zażegnany. Często jest tak, że zawodnik chce odejść, a potem to okienko się kończy, zespół ma dobre wyniki, oby, oby Widzew miał te dobre wyniki, no i zawodnik myśli sobie, no nie, no jednak, jednak zostanę, bo to był dobry wybór, a zespoły, które oferowały mi kontrakt, są niżej w tabeli, więc generalnie to Widzew jest tą lepszą opcją. A właśnie, a propos zawodnika niesfornego, to sprawdzimy sobie za momencik. Tu jest pierwszy mecz Ekstraklasy, Lech Poznań Zagłębie jeden do jednego, a ja już patrzę, gdzie jest Kacper Kostosz, bo to mnie interesuje, gdzie on wylądował. No nigdzie. Widzimy zainteresowanie z Paxi. Co to jest za zespół? Ja nawet tego zespołu, słuchajcie, nie mogę, nie mogę podświetlić sobie. Natomiast jest na liście życzeń wielu, wielu, wielu klubów. Ten Paxi to jest ekipa, już patrzę. To jest ekipa, słuchajcie, z Węgier. Yy, tak? To Węgry? Tak, to Węgry. O T P Bank Liga, czyli to jest liga pierwsza, ale czy oni są w stanie zaoferować jemu ponad dziesięć tysięcy euro, czyli jakby płacę, którą mógłby mieć u nas? No śmiem wątpić. A zobaczymy, jaka będzie przyszłość Kacpra Kostorza. No będzie to trochę śmieszne, jeżeli on wyląduje w Ekstraklasie węgierskiej, a mógł grać w polskiej. Jeżeli się okaże, że będzie zarabiał na przykład kilka tysięcy euro, a nie dwanaście czy trzynaście, co mógł zarabiać u nas. No ale czasami takie rzeczy w F M-ie się dzieją i ci piłkarze podejmują dosyć dziwne decyzje, takie trochę abstrakcyjne, no ale to jest mniej, mniej istotne. Już y, interesuje mnie oczywiście to, gdzie on wyląduje, ale y, ile on będzie zarabiał, to już jest jego, jego sprawa. Mógł grać w Beniaminku Ekstraklasy Polskiej, gdzie byłby gwiazdą. Wyszło inaczej. Tego Broniarka chcą mi zawinąć, a to jest zawodnik z dosyć wysokim potencjałem, skrzydłowy, o fajnych warunkach fizycznych. No można by tu było ewentualnie, no nie taka kwota, może sto tysięcy euro. Gdyby ktoś mi zaproponował za Broniarka sto tysięcy euro z jakimiś fajnymi klauzulami, to taką ofertę mógłbym, mógłbym ewentualnie przejrzeć. Ok, mamy mecze sobotnie, zobaczymy sobie za chwilkę wyniki, one też mnie interesują, bo ym, zobaczymy, jak ta ekstraklasa nasza wygląda, jakie, jakie są teraz domina-, dominujące zespoły. Oczywiście wiemy, że Legia Warszawa jest mistrzem Polski, ale zobaczymy, jak radzi sobie Radomiak na przykład Radom i tak dalej, i tak dalej. To będzie na pewno ciekawe, natomiast no, najciekawszy będzie oczywiście mecz y, poniedziałkowy, prawda? Między, między Widzewem a Górnikiem Zabrze. Radomiak przegrywa z Wisłą w Płocku, Piast przegrywa u siebie ze Śląskiem, Legia jak na mistrza przystało demoluje Wartę Poznań cztery do jednego, a Bruk-Bet Nieciecza przegrywa z Rakowem Częstochowa też cztery do jednego. I tak to, słuchajcie, wygląda. Patrzymy, czy mamy polskich zawodników. Ja wiem, że ci, którzy tu się pokazują, Oni mogliby naprawdę wzmocnić Widzew, ale tak jak mówię, nie chcę, nie chcę zawodników spoza granic Polski, bo to będzie za łatwo, to będzie za prosto. Już takie warianty przerabialiśmy w Polsce i nie chcemy tego po raz kolejny robić. Ja wiem, że w F M-ie chodzi o to, żeby wygrywać, ale też chodzi o to, żeby, przynajmniej dla mnie, żeby jakiś tam realizm transferowy zachować. Jeżeli oczywiście jest taka Jest taka opcja, a nie mieć w stylu Cracovii Probierza na dwudziestu pięciu zawodników, dwudziestu trzech obcokrajowców, bo to nie ma dla mnie żadnej frajdy już teraz na ten moment z gry. To też nie jest... Gdybym grał Widzewem karierę dłuższą, to może tak, może tak, ale na ten moment raczej nam to jest niepotrzebne. Dobra. Słuchajcie, lecimy sobie dalej, lecimy sobie dalej, mamy już yy, niedzielę, więc jutro spotkanie z Górnikiem Zabrze. Ajajaj, no ciekaw jestem, ciekaw jestem e, w sparingach, Widzew wyglądał kapitalnie. Radomiak rozgromiony, Hajduk Split jeden zero, ale tam się mogło zakończyć spokojnie pięć do zera, bo tych sytuacji mieliśmy naprawdę dużo. No dobrze wyglądaliśmy z Brøndby, dobrze wyglądaliśmy, jak widzieliście, z Midtjylland, mimo że przegraliśmy, to jednak wyglądało to fajnie. Wisła Lechia zero jeden, Podbeskidzie Pogoń jeden do jednego i Jagiellonia Cracovia dwa do jednego. No i zostaje ten poniedziałkowy mecz, czyli, czyli Widzew Łódź, Górnik Zabrze, mecz wielki. Cały trening w tym tygodniu poświęcony był oczywiście naszej taktyce, tej grze, którą my preferujemy, czyli krótko gramy, powolutku, spokojnie, cierpliwie budujemy te akcje, wiadomo o co chodzi, tak chcemy grać, tak gramy i tak to ma, i tak to ma wyglądać. Więc słuchajcie, no mam nadzieję, że ten Górnik dzisiaj zostanie po prostu odesłany do Zabrza z zerowym dorobkiem punktowym. Ok, zmieniamy intensywność treningu. Tutaj możemy sobie to dalej, to sobie damy dalej. Tu też, tu też. Tutaj mamy graczy, którzy mogą się potencjalnie dobrze rozwinąć, ale to są gracze rezerw i raczej, ja już to przeglądałem, tu nie ma ciekawych piłkarzy na ten moment, nie ma o czym mówić za bardzo. Zmiany obecnych umiejętności, Struski, on się nam fajnie rozwija, Skrobański, no to jest zawodnik też rezerw, chociaż może i by sobie poradził. Turski, no tak, ja wiem, że on ma zadatki na piłkarza kluczowego, jeżeli chodzi o polską ekstraklasę. Rafał Żuberek, to jest najlepszy, dziewiętnaście lat, Polak, ale taki troszkę opalony Polak, więc w porządeczku. Ja pozwolicie sobie tutaj tylko szybciutko wyciszę telefon, bo sporo mi teraz informacji przychodzi e, takich, dobra. No i poza tym to chyba jest ok wszystko, więc mamy dzisiaj godzina osiemnasta, poniedziałkowe spotkanie z Górnikiem Zabrze. Rozpoczynamy, zaraz wybierzemy sobie skład na ten mecz, kwadrans przegadany, ale trzeba pogadać troszeczkę o polskiej ekstraklasie, bo to jest taka kariera, gdzie dużo trzeba gadać, bo, bo to jest ważne. Dobra, więc tak, Majchrowicz oczywiście na bramce, prawa strona, tu nie będzie zmian w kontekście e, pierwszej ligi, lewa strona Bartłomiej Wdowik, ale on nie może dzisiaj zagrać, więc na jego pozycji zagra w tym momencie Eisenhart. W środku na razie będziemy stawiali na Marcina Najdę i nie będzie grał Gonczarenko, a będzie grał Wiktor Biedrzycki. Fajnie to wyglądało, ta linia defensywy w meczach sparingowych. W środku pola na Mecalni będzie grał Pakulski, natomiast obok niego Karol Struski, czyli środek pola, który wywalczył awans do Ekstraklasy. Prawa strona oczywiście Engels, lewa strona Jason Lokilo, w środku nie Zylla na razie, a Hubert Turski, no i w ataku oczywiście Mariusz Siemaszko. Szybko sobie tutaj damy ławkę rezerwowych. Dębiński, Chmielewski, może zróbmy Van Huffel, Rokosz i jeszcze mamy trzech zawodników, Zylla, Fojna, Gonsalves. No i zobaczmy sobie na ekranie taktycznym, czy wszystko w porządku kondycyjnie, czy nikt tutaj nie jest podmęczony, zmęczony, ma jakieś problemy kondycyjne, nikt nie ma, więc to jest ekipa, która dzisiaj zadebiutuje w polskiej Ekstraklasie, to znaczy nie wszyscy są debiutantami, natomiast jako cała pierwsza jedenastka to i owszem, niektórzy już mają za sobą przeszłość ekstraklasową, niektórzy nie, ale generalnie stawiam na zawodników, po pierwsze, którzy wywalczyli awans, po drugie, w większości polskich, no i pokażcie mi, co potraficie. Zobaczmy, jak Widzew w pierwszym swoim spotkaniu jako beniaminek Ekstraklasy poradzi sobie z doświadczonym Górnikiem Zabrze. Na czerwono oczywiście ekipa z Łodzi, czyli gospodarze, na biało w jasnych strojach Górnik Zabrze. No i jedziemy, gramy, gramy. Mam nadzieję, że trzy punkty. Mam nadzieję, że dzisiaj Siemaszko, Lokilo, e, tutaj Struski, tak... E, ci zawodnicy Engels dadzą nam, dadzą nam Turski też, dadzą nam zwycięstwo. No oby tak było. Pakulski, Struski, Najda. Żebyśmy zagrali taki mecz jak z Hajdukiem Split, ten przedostatni sparring, no to wyglądało naprawdę kapitalnie. No mieć przewagę z Hajdukiem Split w meczu i, i takich zdemolować tymi strzałami, grać tak ofensywnie, tak kreatywnie, no to trzeba umieć. Ale pamiętajmy, że sparingi to zupełnie inna sprawa niż mecze o punkty. Tam można wygrywać z ekipami lepszymi, tam można się pokazywać z dobrej strony, tam wszystko może wyglądać idealnie, a potem przychodzą mecze ligowe i to troszkę inaczej wszystko już funkcjonuje. No ale oby tak nie było. Janża, piąta minuta meczu, Górnik Zabrze od bramki, Janża, Janża, zobaczmy, będzie musiał grać długą piłkę, bo tam jest pressing wysoki zawodników Widzewa Łódź. Engels, Engels jest na prawej stronie, Engels będzie chyba dośrodkowanie w pole karne, Turski, ależ się teraz Turski pomylił. No tu Engels znakomicie jako skrzydłowy, chyba był spalony, nieistotne, ale znakomite dośrodkowanie i Turski powinien był to trafić. Ture w pole karne, Adamczyk, oj, nie dał rady Majchrowicz, ale strzał był bardzo mocny, bardzo potężny pod poprzeczkę, no i nasz bramkarz niestety miał tą piłkę na rękawicy, no ale tak mocnego strzału nie dało się obronić. Tutaj niestety przegrywamy od jedenastej minuty jeden do zera. No, dobry początek meczu, te pierwsze dziesięć minut dla Widzewa, potem już ta bramka niestety podcina skrzydła, ale poczekajmy, bo to jest jeszcze siedemdziesiąt minut. Tutaj absolutnie Widzew jest w stanie odwracać losy meczów. Widzew gra ofensywnie, więc na spokojnie, ja myślę, że bramka jedna co najmniej dla Widzewa powinna wpaść. No ale to zobaczymy. E, Turski do Siemaszki, Siemaszko do Pakulskiego.
Pakulski już w pobliżu bramki rywala, Lokilo, tam wychodzi Siemaszko, Lokilo rusza, rajd naszego zawodnika z lewej strony, jest Pakulski, Eisenhart, Eisenhart do Biedrzyckiego, ten tutaj jeszcze raz na lewą stronę do Eisenharta, tutaj jest Turski, sporo możliwości rozegrania, Siemaszko, już tam wychodzi Engels, wychodzi Jason Lokilo, mamy sam na sam sytuację. Belk nie trafia, przegrywa pojedynek sam na sam z golkiperem Górnika. No i tak to właśnie z tymi setkami czasami Czasami bywa. No ale tak jak mówię, no tych sytuacji na pewno będziemy mieli wiele. Teraz miał Najda po rzucie, po rzucie rożnym. Myślę, że jakieś sytuacje jeszcze dla Widzewa będą. Tym bardziej, że Górnik miał jedną akcję tak naprawdę i zdobył bramkę. My tych sytuacji mieliśmy więcej. Expected goals zero przecinek siedem prawie. Cztery strzały oddane, więc to naprawdę wygląda nieźle. No tylko potrzeba to wykorzystywać, prawda? Potrzeba tutaj te akcje tworzyć i przede wszystkim e, trzeba skuteczności naszych napastników. El Mahdui, Turski, Siemaszko, ależ teraz odebraliśmy piłkę pod polem karnym rywala. Lokilo, Lokilo w polu karnym, Lokilo, Turski! Jak on tego nie strzelił? Znowu zablokowany strzał naszego zawodnika. dwudziesta ósma minuta meczu. E, Widzew Łódź, Górnik Zabrze zero jeden, ale mamy ogromną przewagę i tylko teraz trzeba to wykorzystać. Engels przegrywa pojedynek główkowy, ale do piłki dojdzie obrońca Najda i będziemy to dalej kontynuować. Eisenhart, zobaczmy, do Najdy, no nie grajmy tak w piłkę na tutaj takim ryzyku, gdzie stoi dwóch napastników Górnika Zabrze. Turski do Engelsa, Engels w polu karnym, Engels, czy to może być asysta? Siemaszko, Pakulski, sporo miał miejsca, ale jednak w obrońce jeszcze poprawia Struski, kolejny strzał Widzewa Łódź i kolejne statystyki dla naszego zespołu, ale one nam nic nie dają. My tu musimy zdobywać gole. No i jest Widzew w natarciu. Gramy to samo, co w pierwszej lidze. Mamy tą samą przewagę, wyglądamy dobrze, ale też mamy te same problemy ze skutecznością. Mrowca, Mrowca z prawej strony, Mrowca wycofanie piłki do Struskiego, Struski do Najdy. Jak tu nie wpadnie bramka dla Widzewa w tym meczu, to będzie naprawdę dziwne. Mrowca do Struskiego, Struski teraz do Siemaszki, Siemaszko sam na sam, jeden do jednego. Kto inny, jak nie Siemaszko, miał rozpocząć strzelanie dla Łodzian w Ekstraklasie. Pierwsza bramka Siemaszki dla Widzewa w Ekstraklasie Polskiej. Wielkie brawa, jeden jeden Widzew w tym momencie remisuje z Górnikiem Zabrze. No i trzymajmy to, ale teraz Górnik, widzimy, przyspiesza. Górnik chce bardzo szybko tutaj wrócić na prowadzenie. Touré, Jimenez, Garces, Touré, Touré już jest w polu karnym, Touré trochę się wyrzucił na lewą stronę, Janża, zobaczmy Janża, tam już przez dwóch graczy, Jimenez, Ściślak, dużo miejsca, ale nad poprzeczką. No gdyby ten strzał był troszkę niżej, celniejszy, to pewnie by wpadł do bramki Majchrowicza, no ale nie wpadł. Turski, Turski, Widzew kontynuuje natarcie, Engels, Engels z prawej strony na wysokości pola karnego centra, jest tam Siemaszko!
Mariusz Siemaszko dwa do jednego. Mówiłem, że Widzew strzeli bramkę. Byłem tego pewien, ale że strzeli dwie jeszcze w pierwszej połowie, no to bym się nie spodziewał. No i powolutku kończymy te czterdzieści pięć minut. Widzew prowadzi dwa do jednego po dwóch bramkach Siemaszki. A Engels, który zamieniona ta rola jego została, było to trafione. Jest asysta, asysta Struskiego, dwie setki stworzone przez Engelsa. No mamy naprawdę dobry mecz. Naprawdę dobry mecz i trzeba to wykorzystać. Na stadionie osiemnaście tysięcy ludzi, tak? No pięć procent to są oczywiście kibice z Zabrza. Tu będziemy mieli frekwencję, myślę, stuprocentową na każdym meczu u siebie, bo w Łodzi jest klimat do kibicowania Widzewowi, bo w Łodzi jest stadion, bo w Łodzi są karnety sprzedawane, bo tu jest elegancko, tu jest po prostu elegancko. dwa jeden Widzew Łódź i na pewno jeszcze będą sytuacje, które może pozwolą nam podnieść wynik tego spotkania. To znaczy na pewno takie sytuacje będą, co do tego nie mam żadnych wątpliwości, bo znam tą drużynę, wiem jak grają, a ten Engels, który nam na prawym skrzydle teraz po prostu rządzi i dzieli. Engels, Engels, do środka mamy tutaj Siemaszkę, Siemaszko! Hat-trick! Magnifique Siemaszko! Gdzie są osoby, które jeszcze niedawno chciały tego zawodnika z Widzewa sprzedawać? Gdzie są te osoby? Siemaszko, trzydziesta piąta, czterdziesta pierwsza, czterdziesta siódma, hat-trick naszego napastnika. Widzew jest wielki. Widzew jest potężny, Widzew w pierwszym swoim spotkaniu ma szansę zainkasować trzy punkty, ale też pamiętajmy, że Widzew to ekipa, która ma problemy w defensywie i trzy do jednego to jest niewiele. trzy do jednego jako Beniaminek to jest naprawdę niedużo, tu w każdej chwili. Ale gol teraz, wynik tego spotkania może się odwrócić. Mamy trzy dwa, słuchajcie, więc kontakt, kontakt Górnika Zabrze. Będzie weryfikacja tej bramki, bo nie wiem, czy tam nie było, yy, tak, uznany gol, niestety. No ale taki gol, który dziwny taki gol troszeczkę, no nieważne, nieważne. pięćdziesiąta siódma minuta spotkania, Widzew wygrywa już tylko trzy dwa, ale no jakby się to nie skończyło, tak? Nawet jeżeli się skończy trzy trzy, to tu będziemy mega, mega zadowoleni i optymistycznie nastawieni do tego, co się może wydarzyć jeszcze w tym sezonie. Siemaszko w polu karnym, Siemaszko, ale jest osamotniony, wycofa Engels, Engels, zobaczmy, jest Lokilo i ten zawodnik, który jest niezadowolony, potrafi, potrafi Engels, kolejna asysta. Belg na prawej stronie będzie zawodnikiem w tym sezonie kluczowym. Być może nawet będzie zawodnikiem lepszym niż Kacper Kostosz. Tego nie wiemy, ale można się tego spodziewać. Struski, Mrowca, Widzew prowadzi cztery dwa. Jeszcze poczekam ze zmianami oczywiście, bo Bo to nie jest wynik, który daje nam y, pewność, że my tutaj zdobędziemy trzy punkty w tym meczu. To jest oczywiście wynik bardzo dobry, ale w związku z tym, że umówmy się, no Majchrowicz nie jest bramkarzem wybitnym i będą się jemu zdarzały błędy. Na pewno, biorąc Engels pięć dwa. No demolka, demolka, dzisiaj w Łodzi. To jest bramkarz, któremu na pewno będą się zdarzały błędy i to jest bramkarz, no patrząc na jego atrybuty, bardzo średni jak na Ekstraklasę, żeby nie powiedzieć słaby. Ale to jest Majchrowicz, to jest Polak. To jest zawodnik, do którego zawsze będę miał sentyment. Najda!
sześć dwa! sześć dwa! sześć dwa Widzew z Górnikiem Zabrze. Beniaminek gromi Górnika. Niesamowite rzeczy się dzieją dzisiaj w Łodzi. No nieprawdopodobne, słuchajcie. No ten mecz już wygramy. Ten mecz już wygramy, co do tego nie mam wątpliwości. Zróbmy zmiany, dajmy młodym chłopakom pograć. Marek Rokosz za Turskiego, Gonsalves za Siemaszkę i może, e, może Zylla za, za, za Pakulskiego tutaj. Tak sobie to rozegramy. Siemaszko trzy bramki. Nieprawdopodobne. Ile tych asyst, słuchajcie, ma, ma Engels? No tutaj dwie asysty, dziewięć zero ocena. No ses, co to jest za piłkarz, słuchajcie? Co to będzie być może za gwiazda w Ekstraklasie? No ale jemu płacimy solidne pieniądze. Jego kupiliśmy za trzysta pięćdziesiąt tysięcy euro, co jak na warunki polskie to jest ponad milion złotych, tak? To są duże pieniądze. Więc no tutaj absolutnie no oczekujemy, oczekujemy, że będzie to zawodnik kluczowy. I faktycznie takim na ten moment jest Mrowca. Zagranie do Engelsa, ten znowu, ten ma siły, ten po prostu jest zawodnikiem, który no tutaj może mieć kolejną asystę, ale teraz Gonsalves zamiast tu uderzać po długim słupku, no to zdecydował się oddać piłkę bramkarzowi Górnika Zabrze, a Widzew prowadzi w siedemdziesiątej drugiej minucie sześć dwa z Górnikiem. Widzew może być w tym sezonie czarnym koniem tych rozgrywek. Oczywiście ja nie liczę, nie liczę na nic więcej niż pierwsza... Niż, niż środek tabeli, niż środek tabeli, o tak. Może górna połowa tabeli, ale oczywiście tutaj o niczym więcej raczej być mowy nie może. Wygląda na to, że Górnik jest po prostu słaby, bo nie sądzę, żebyśmy my w każdym meczu wyglądali tak dobrze, że będziemy mieli expected goals na poziomie trzy zero sześć. No przecież to jest jakaś masakra. My będziemy liderem po pierwszej kolejce, jako Beniaminek, co oczywiście jest rzeczą fantastyczną, no ale, ale to, to jest dopiero początek i, i tu znamy swoje problemy, swoje słabości w defensywie. Będziemy musieli nad tym pracować, ale możemy to robić. Możemy to robić, możemy robić dobre wyniki, możemy robić naprawdę dobrą grę, kreatywną grę, ofensywną grę i na to się w tym sezonie nastawia Widzew. Mrowca. Mrowca do Struskiego. Struski teraz pod pole karne, tu jest Biedrzycki, Biedrzycki do Najdy, zobaczmy, Najda, Najda tutaj, Aj Stolarski zabrał mu piłkę, ale jest Mrowca, Struski, czy tu będzie sytuacja jeszcze kolejna na jakąś bramkę, Najda do Biedrzyckiego, Biedrzycki teraz do bramkarza, no i słusznie tu Majchrowicz na spokojnie. Nie ma co się jakoś specjalnie teraz y, tutaj przemęczać. Dograjmy ten mecz do końca. sześć dwa. Może Górnik zdobędzie bramkę trzecią. Może, może tak, może nie. Nawet jeżeli to nic się złego nie stanie. Wiemy, że tu będziemy na pewno tracili dużo goli, bo i tych goli dużo traciliśmy w lidze pierwszej, więc i w Ekstraklasie będzie tak samo. Tym bardziej, bo tu są mocniejsze zespoły, ale ważne jest to, żeby strzelać, żeby Siemaszko był w kapitalnej formie, żebyśmy może go sprzedali na koniec za jakąś dobrą kwotę, no jak on zostanie królem strzelców Ekstraklasy, a być może tak się stanie, no to na pewno y, będą konkretne pieniądze w jego przypadku oferowane dla Widzewa. Jeżeli pęknie klauzula oferty minimalnej pięć milionów euro, to by było coś pięknego. No ale na razie Gramy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Lokilo nie, nie dojdzie, Sokół to przejmie. piętnaście sekund do końca tego spotkania. Widzew Łódź, Górnik Zabrze sześć dwa. No to, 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 to brzmi jakoś w ogóle abstrakcyjnie, ale tak, Widzew zdobył w tym meczu sześć goli. No i, yy, i Widzew chce, chce tak grać. Jest, mamy to, mamy trzy punkty, słuchajcie. osiemnaście strzałów, trzy dwanaście expected goals, osiem celnych. Właściwie wszystko, co, co w, w, w światło bramki było kierowane, to wpadało. I Kacper Kostosz pewnie może sobie teraz myśleć, kurczę, a ja mogłem tu asystować, ja mogłem być gwiazdą tego zespołu, no ale już nią nie będzie. Za odcinek Wam serdecznie dziękuję, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!